Finalizacja ważnego projektu w Szklarskiej Porębie.
W dniu dzisiejszym dokonujemy odbioru etapu pierwszego inwestycji.
Za nami 15. Polsko-Saksońskie Forum Gospodarcze.
Rozmawialiśmy o transformacji energetyki, o nowych trendach, o nowych paliwach.
Zaproszenie na spotkanie z Bogusławem Chrabotą.
Szanowni Państwo, nigdy nie miałem lepszej publiczności literackiej niż mieszkańcy Jeleniej Góry.
Dzień dobry Państwu, jest wtorek, 7 listopada. Kamila Krawiecka-Bryl, rozpoczynamy serwis informacyjny. Zakończył się pierwszy etap przebudowy i modernizacji oczyszczalni ścieków w Szklarskiej Porębie. Roboty przebiegały bez większych problemów i zakończyły się terminowo. Władze karkonoskiego systemu wodociągów i kanalizacji przygotowują się już do realizacji kolejnego etapu.
Niespełna rok trwała realizacja pierwszego etapu przebudowy i modernizacji oczyszczalni ścieków w Szklarskiej Porębie. Tak to miejsce wyglądało 1 grudnia 2022 roku. A tak wygląda teraz. Wczoraj odbyły się odbiory. Do wykonanych prac nikt nie miał żadnych zastrzeżeń.
Nie było żadnych uwag, bo spotykamy się tu regularnie. Tak naprawdę inspektorzy nadzoru od inspektora, od inżyniera kontraktu są na bieżąco na budowie i w zasadzie nie było żadnych uwag, jeżeli chodzi o wykonawstwo prac przez firmę Nykiel.
W ramach pierwszego etapu wybudowaliśmy osadnik wtórny, pompownię osadu, komorę pomiarową. Jest to pierwszy etap dużej modernizacji oczyszczalni w Szklarskiej Porębie. Pierwsze jak zawsze roboty ziemne, nasypy, roboty żelbetowe, na końcu roboty technologiczne. Wykonaliśmy rozruchy technologiczne, aby włączyć nowe obiekty do eksploatacji. Prace przebiegły sprawnie, na tym etapie nie było większych problemów z realizacją zadania.
Pierwszy etap inwestycji był finansowany z pożyczki Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Jest to kwota 4 065 000 netto.
Jaki będzie efekt tej inwestycji?
Umożliwi po prostu zwiększenie przepustowości całego układu i całej tej oczyszczalni, co spowoduje możliwość podłączenia kolejnych odbiorców do sieci kanalizacyjnej.
To dopiero pierwszy etap modernizacji oczyszczalni ścieków w Szklarskiej Porębie. Na pełen efekt nowych prac trzeba będzie jeszcze trochę poczekać.
Myślę, że jak będziemy w połowie inwestycji, no to już ten efekt będzie znaczący. Tutaj wbudowanie tego osadnika na pewno zwiększy możliwość troszeczkę przepustowości, bo jest prawie 2 razy większy niż poprzedni stary osadnik.
Jesteśmy w trakcie procedowania drugiego etapu już.
Podobna kwota będzie dofinansowania, z tym, że chcemy, żeby to finansowanie było, staramy się z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Jesteśmy w tej chwili już na etapie zakończenia wyboru wykonawcy.
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to drugi etap mógłby rozpocząć się jeszcze w tym miesiącu.
Za nami 15. Polsko-Saksońskie Forum Gospodarcze pod nazwą Wodór paliwem przyszłości, organizowane w Dreźnie. W Polsko-Saksońskim Forum Gospodarczym udział wzięła Karkonoska Agencja Rozwoju Regionalnego. W trakcie wydarzenia mowa była m.in. o zielonej energii na Dolnym Śląsku i nowej elektrowni wodorowej.
W Dreźnie odbyło się 15. Polsko-Saksońskie Forum Gospodarcze. Rozmawialiśmy o transformacji energetyki, o nowych trendach, o nowych paliwach i tu rzeczywiście wodór wychodzi na pierwsze miejsce jako to paliwo alternatywne. Strona saksońska ma bardzo zaawansowane projekty wodorowe, ale też po naszej stronie, po dolnośląskiej stronie powstała Dolina Wodorowa, tworzone są klastry energetyczne. To wszystko powoduje, że nasz region naprawdę dynamicznie się rozwija i z drugiej strony przedsiębiorcy będą mieli niebawem zaproponowane nowe alternatywne źródła energii. Liczymy na to, że tego typu wydarzenia, spotkania, konferencje sprzyjają też wymianie doświadczeń, nawiązywaniu kontaktów gospodarczych i Dolny Śląsk i Saksonia mają szansę naprawdę wypromować swoją markę na arenie całej Europy.
Grono partnerów Forum Gospodarczego stale się powiększa i zacieśnia współpracę dolnośląsko-saksońską. Jesień w pełni, w górach spadł pierwszy śnieg, a co za tym idzie, strażnicy miejscy rozpoczęli kontrolę palenisk. O szczegółach Adrian Andruszkiewicz.
Strażnicy miejscy kontrolują paleniska w Jeleniej Górze, m.in. przy pomocy drona. Jak prezentują się statystyki z poprzedniego roku?
Wykonaliśmy ponad 260 kontroli. Kontroli, które zakończyły się 38 mandatami karnymi, 7 wnioskami do sądu i 40 pouczeniami.
Warto nadmienić, że strażnicy miejscy mają prawo wejść do mieszkania i skontrolować palenisko oraz to, co jest w nim spalane.
Tutaj trzeba przestrzec, ale też może i poinformować mieszkańców, że strażnicy mają upoważnienia do tego, żeby wejść do mieszkania, wejść do domu i sprawdzić, w jaki sposób odbywa się palenie w piecu, czy w jaki sposób jest ogrzewane dane mieszkanie.
Jak to wygląda w tym sezonie?
Praktycznie od 1 października wykonaliśmy już 52 kontrole. Było nałożonych już 5 mandatów karnych, no i 4 pouczenia w związku z tym. Także te loty dronowe, kontrole dronowe no, przynoszą tutaj Spodziewany efekt.
Wiele interwencji kończy się upomnieniami. Jednak strażnicy za rażące naruszenia przepisów mogą karać mandatem do 500 zł, a jeśli sprawa trafi do sądu, to maksymalna grzywna wynosi aż do 5000 zł.
Na koniec zapraszamy do Książnicy Karkonoskiej na spotkanie z Bogusławem Chrabotą, autorem książki Zabójca szwoleżerów i inne opowiadania.
Szanowni Państwo, nigdy nie miałem lepszej publiczności literackiej niż mieszkańcy Jeleniej Góry. Zawsze do Was przyjeżdżam z największą przyjemnością z kolejnymi książkami. Tym razem tom opowiadań Zabójca szwoleżerów. Spotkanie w Jeleniej Górze w Książnicy Karkonoskiej w piątek 10 listopada o godzinie 17. Spotkanie poprowadzi senator Marcin Zawiła.
Tym zaproszeniem kończymy dzisiejsze wydanie. Ja życzę Państwu pięknego wieczoru. Do zobaczenia.